Nie wiem jak ty, ale mnie się zdarza dosyć często patrzeć na wiadomości dotyczące pandemii. Jakoś tak zawsze rzucam okiem na statystyki, na nowe doniesienia, ile osób zostało zarażonych. I to oczywiście może nas napełniać obawą. Czasem może, kiedy te statystyki pokazują, że jest lepiej, trochę nadzieją. No tak, no taka jest nasza rzeczywistość. Ale chciałem was zabrać dzisiaj do Indii, bo tam też przeżywają ludzie pandemię. I dzisiaj jest piątek, trzeciego lipca i dzisiaj chcemy modlić się o chrześcijan w czasie pan- pandemii, ponieważ w Indiach dochodzi do ataków na chrześcijan. Módlmy się o Bożą ochronę i zdrowie dla chrześcijan w odległych regionach kraju oraz dla partnerów Open Doors, którzy w tym trudnym czasie niosą pomoc. No to co, będziemy narzekali na pandemię? Czy może zaczniemy się modlić? Również o chrześcijan w Indiach i o naszych partnerów. Zaczynamy?